Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na te ogromne wiaderka ze Skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom. Kurczę, będę najwolniejsza. A ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość. Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie, wygląda fajnie. Wpadłaś na super pomysł. Dzięki. Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. To nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy! Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogłam nie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skittlesy. Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie. Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko, nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mia, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzejemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły Mii. To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam was o pomoc, to moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mia chce nam przeciąć słomki. Gotowe. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno, nie zdążyłam. Ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella! Jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty. Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe, co ja mam. Fajnie, będę najszybsza. A ja dostałam średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście.
Biedna Kate, nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Mmm, jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec Nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Tfu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to, najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle Nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później, mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć.
P U.
No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać, Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta? Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo Nutelli mam na rękach. Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, co zostało. To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi Nutellę. Nie ma mowy! Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej. Super, leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć.
What?
Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara, nic nie ogarnęła. To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie. I znowu to samo, ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Pyszności. Już wszystko rozumiem, to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. E, spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mia. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy, nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc, Mia.
Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę, Kate, jedz już. Jaka ty jesteś miła. Prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić. Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś Nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne, dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody! Jakie duże wiaderka, super! Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. A ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość, no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę? Ja też jej potrzebuję. E, tak, jasne, daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super. Co z tobą, Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła! Co ty wymyśliłaś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów. O, mogę się znowu ruszać. Nie zatrzymuj się, Kate. Bardzo dziękuję. Czyli mój palnik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek. Będzie naprawdę ładne, zobaczycie. Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, Mia, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. Mmm, to jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest. O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie.
Przykro mi. Nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to? Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy. Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne. Monika, ty zakręcisz kołem jako pierwsza. Co? Nie chcę kaktusa. Ale nie mam nic przeciwko bitej śmietanie. Tak nie można. Jak kaktus to kaktus. Pyszek! Ale nie martw się, to znaczy, że ja będę miała farta. A ty będziesz się cieszyć moim szczęściem. Sprawdźmy. A nie mówiłam? Co może być lepszego niż guma Hubba Bubba? Zwłaszcza, gdy jest tego cała masa. Już nie mogę się doczekać, kiedy wyjmę je z pudełek i obłożę nimi tort. Myślę, że to będzie coś bardzo smacznego.
Awesome!
To najbardziej kolorowy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. A jeszcze to nie wszystko. Z resztek gumy mogę zrobić serduszko, żeby mój tort był jeszcze ładniejszy. Cudownie. Monika, co ty myślisz? Sądzę, że to przeurocze. Czas spróbować. O tak, to jest nierealnie pyszne. Taki tort chciałoby się jeść cały naraz. Mogę spróbować chociaż serduszko? Nie ma mowy. Też je zjem. Chcesz zobaczyć największego balona w swoim życiu? Nie chciałaś się ze mną podzielić, więc mam gdzieś twojego balona. A masz. Co? Jak śmiesz? Moja twarz. Przestań się śmiać. Lepiej bierz się za swojego kaktusa. Co mam z nim zrobić? Jest taki kłujący. Wiem. Jeśli pozbędę się igieł, kaktus nie będzie sprawiał problemów. Niestety nożyczki do paznokci nie wystarczą. A te są za duże. Myślę, że cążki będą idealne. Jakie to jest nudne.
Gotowe. Teraz pozostało tylko jedno. Udekorować kaktusem mój tort. O, jestem, jestem. Patrz, co wymyśliłam. Wygląda całkiem fajnie. Dobra, przestań gadać. Jedz. Mam nadzieję, że smakuje tak dobrze, jak wygląda. O nie! Tort o smaku trawy. Obrzydliwość. Smacznego! Chcę pierwsza zakręcić kołem. To jakiś żart? Nienawidzę małż. Dlaczego mam takiego pecha? Bo to ja jestem szczęściarą. Bita śmietana! I już za chwilkę nałożę ją na tort, żeby był jeszcze smaczniejszy. Trzeba to dobrze wstrząsnąć. Gotowe. Pora na wyżerkę.
Uh-oh!
<laughs> Święty Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Do świąt jeszcze daleko. Bardzo zabawne. Przemawia przez ciebie zazdrość, bo ja przecież mam jeszcze cały tort skąpany w słodkiej bitej śmietanie. Co za uczta.
Yeah!
Na pewno nie odmówiłabym kawałeczka. Na ciebie też czeka tort. I to z małżami. Fu, są takie paskudne.
Hey!
Rety, jakie twarde.
Oh no!
Straciłam zęba. Więcej ich nie dotknę. Po prostu nie umiesz się z nimi obchodzić. Nie trzeba jeść ich ze skorupą. Liczy się to, co jest w środku. Zobacz, jak super.
Really?
I to właśnie powinnaś umieścić na swoim torcie. Co za smród!
Okay.
Jak ja mam to jeść?
Ew, gross!
Fuj, to okropnie wygląda. Jak można zepsuć taki pyszny tort? Bierze mnie na wymioty na sam widok.
Gross!
A ja zaraz naprawdę zwymiotuję. Ojej! Perła! Suzy, zostaw mnie w spokoju. To ja otworzyłam ci małże, więc to należy do mnie. Oddawaj natychmiast. To mój skarb. O nie! Gdzie ona jest? Ja ją znajdę. Ona jest moja.
Oh.
Dlaczego ty? To mój tort. Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Nigdzie nie mogę znaleźć. Nie ma. Niepotrzebnie wymazałyśmy się tortem. Tym razem ja będę pierwsza kręcić kołem. Nieprawda. Ja zaczynam. O tak, marzyłam o tych marshmallow. Dzięki nim tort zadziwi mnie bogactwem smaków. Jakie zabawne warkoczyki! Nie widzę w nich nic zabawnego. Sprawdźmy, co ja wylosuję.
Dziś nie jest mój dzień. Dostałam całą masę makaronu z zupek chińskich, którym trzeba udekorować tort.
Come on!
No to na co czekasz?
Okay.
Dobra. Gotowe. Jeszcze nigdy nie próbowałam tak dziwnego połączenia smaków.
Oh no!
Fuj, to paskudne. Co za wkurzające chrupanie, moje uszy.
Bingo!
Mam pomysł. Zaleję to wrzątkiem, makaron zmięknie i będzie smaczny. Super! Mam teraz całkiem niezłe danie obiadowe. Podoba mi się.
P U!
Póki Monika opycha się makaronem wymazanym w torcie, ja udekoruję swój piankami.
Awesome!
Wow, super!
Could you please?
Co ty tu robisz? Przecież mówiłaś, że jesz obiad. No to sobie jedz. Chyba się nie obrazisz, jeśli skubnę dla siebie jednego warkoczyka. Ej, no nie bądź sknerą. Puść mnie! Aj! Co ty narobiłaś? Omal się nie zabiłam. Ale to był najpyszniejszy upadek w moim życiu. Kto kręci pierwszy?
Okay.
Papier, kamień, nożyce. Juhu, wygrałam! Nie no, Monika, zaraziłaś mnie pechem. Masakra. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem mi się poszczęści.
Oh, really?
No nareszcie. Tak się cieszę, że będę mogła jeść swój tort bez krzywienia się.
Oh no! P U!
Zaraz udekoruję go tymi apetycznymi żelkowymi oczami.
No, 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 please!
O tak, wysypię je wszystkie na tort. Rewelacja.
Awesome!
No w końcu. Czeka mnie prawdziwa uczta. Nie, Suzy, ciebie nie poczęstuję. Wszystkie oczka zjem sama.
Awesome!
O tak. Palce lizać. Monika myśli, że nie dam rady zdobyć chociaż jednego oka?
No.
No i masz rację, chciwusko. Jak długo na to czekałam.
W końcu zjadłam z apetytem swój tort. Co za prędkość. A ostatniego żelka zjem o w taki sposób. Patrz. Aj, nie udało mi się. Ale za to mi się udało. Naprawdę pyszne. Złodziejka. Pora na twoją ostrą papryczkę, więc do dzieła. O nie, boję się nawet na nią patrzeć. Mam nadzieję, że się nie spalę. Szybciej, koleżanko. Proszę, pomogę ci. No dobra, zaczynam. O nie, masakra! Wzięłam jednego kęsa i już czuję, jak ogień rozchodzi się po całym moim ciele. No to za mało, tort musi być zjedzony. Nie wiedziałam, że jesteś taka okrutna. O nie! Dobra, wystarczy, czas ratować Suzy. Uuu, ale ulga. Dziękuję, Monika, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Znowu dostałam malutką porcję do bani. A ja jestem zadowolona ze średniej milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę. A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj. To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao. Już czujecie ten cudowny zapach? Okej, czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. To jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę. Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy, ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki. A teraz najlepsze. Degustacja.
Wow, idealna. Co tu się dzieje? Mam was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję. Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się pofarciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z twojej porcji. Dobra, bez urazy, ty pierwsza. Okej, mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany, troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna. O, patrz, tu jest twoje ciastko. Hurra, tak bardzo chciałam je zjeść. Mmm, pyszne. Julia, teraz ty. Mmm, co za zapach. Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka. Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl. Pyszności. Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre. Ups. Okej, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka. Uwielbiam ten krem. Okej, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Mmm, jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko cztery centymetry makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę i aby nie pobrudzić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce. Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi? Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny, już! Bum! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie. Czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Odlotowy. Stylowy i smaczny.
Płatki z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie, super. Co za szczęście. Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Mmm, słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka? Do bani. Sara, teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki.
Amen.
Ale farciara. A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. E, chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Wsypię płatki do miski i zaleję mlekiem.
Nice.
To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część. To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Brawo!